Autosugestia. Jest to pojęcie większości osobom znane. Autosugestia daje możliwość jak gdyby zaprogramowania swojego myślenia, które może mieć charakter pozytywnej wędrówki przez świat. Jednak aby ta wędrówka była możliwa dzięki autosugestii, człowiek musi pokonywać wiele przeszkód na swojej drodze, aby było możliwe zaprogramowanie emocji pozytywnych w umyśle człowieka. Autosugestia musi być używana stale, stale dzień po dniu. Człowiek musi być rozluźniony, emocjonalnie wyciszony i wówczas ta autosugestia ma sens. Jednak co się dzieje wówczas, kiedy człowiek, będąc sam w domu, wmawia sobie autosugestię, która wcale nie jest pozytywna, tylko negatywna. Jest negatywnym odbiorem emocji. Wówczas dzieje się tak, że w umyśle programują się różne schematy, dzięki którym człowiek usilnie prowadzi do swojej destrukcji. Odczucia wewnętrznej beznadziejności, nie widzi szansy na własne egzystowanie. Ja tak mam. Mam tak w swojej samotności, która ma charakter czysto destrukcyjny. Nie dążę nawet już do pozytywnego myślenia, tej autosugestii, bo nie widzę jak gdyby sensu na dalszą zmianę siebie na lepsze. Z kolei są takie dni w moim życiu, że dążę usilnie do poprawy swojego nastroju. Dlaczego tak się dzieje? Bo człowiek, który nagle zaczyna myśleć pozytywnie, po chwili dochodzi do wniosku, że to nie ma sensu, że nic nie ma sensu, życie nie ma sensu, swoje własne. I dochodzi do rozdarcia. Emocje pozytywne mieszają się, jak w kotle z emocjami negatywnymi. Doprowadza to do takiej doprowadza to do wewnętrznego braku motywacji, która gdzieś się ujawnia, bo musisz ją stale uruchamiać, aby nie czuć większego stresu, który jest i tak stresem przewlekłym. Dzięki temu mechanizmowi, który nadaje emocjom negatywny skutek, Autosugestia ma znaczenie kolosalne, istotne, ponieważ nie wprowadza nic dobrego, jeżeli chodzi o pracę umysłu. Jeżeli dojdzie do tego, że autosugestia działa nie tak, jak powinna działać, to wówczas człowiek nie jest w stanie odkodować sobie z umysłu tego, co sobie zaprogramował, czyli tego wszystkiego negatywnego. Dochodzi do tego, że chcąc nawet myśleć pozytywnie o sobie, nie jesteś w stanie. Po pewnym czasie doprowadza to do rozbicia, do takiej chwiejności, iż nie wierzysz w siebie i wszystko okazuje się być pozorem, czymś, co tak naprawdę nie ma racji bytu. Taka jest właśnie autosugestia. I dobra, i zła. I tak należy do niej podchodzić, bo umysł, co sobie zaprogramuje, tak będzie. I nie muszą to być pozytywne emocje, ale też negatywne, które mają wyjątkowo destrukcyjny wpływ na organizm człowieka. Dziękuję Państwu.